Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na serwerach testowych pojawił się właśnie w końcu event halloweenowy. Oczywiście na tym filmie zobaczymy, o co tam w ogóle chodzi, jakoś sobie ten event omówimy, ocenimy i tak dalej, i tak dalej. Także po wejściu w wydarzenia mamy tutaj przysmaki Noctis Animarum. Cały event będzie trwał przez czternaście dni, zatem dwa tygodnie. Tutaj o, nagrywam oczywiście z jednodniowym opóźnieniem, wiadomo. No i przede wszystkim, kiedy ten event wejdzie, żeby uprzedzić wszelkie pytania, event będzie dostępny od jutra na serwerach głównych, czyli od dwudziestego siódmego października o drugiej w nocy. Także przysmaki Noctis Animarum. Na początku myślałem, że to będzie bardziej skomplikowany event, ale jak się okazuje, no mógłbym tak naprawdę dosyć szybko tutaj powiedzieć co i jak i tyle. No ale omówimy sobie oczywiście szczegółowo, czyli mamy tutaj takie wytyczne od twórców. Podczas wydarzenia gracze mogą dać cukierki trzem niespodziewanym gościom każdego dnia. W zamian dostaną odpowiednie nagrody za każdy rozdany cukierek. Jeżeli liczba cukierków osiągnie wartość wymaganą dla odpowiednich gości, nagroda stanie się dostępna. Jeżeli gość dostanie wszystkie ulubione cukierki, zostanie wysłana nowa wiadomość. Domyślam się, że tutaj chodzi chyba o nową nagrodę, a nie nową wiadomość. No chyba że się mylę. Rozdaj cukierki trzydziestu gościom podczas wydarzenia, aby otrzymać ekskluzywną skórkę Thorana, zdradliwego tyrana. Także przede wszystkim nie ma tutaj waluty eventowej, nie ma tutaj wymiany, nie ma sklepiku i tak dalej, i tak dalej. Także skórkę można dostać w dosyć łatwy sposób, nie trzeba właśnie wymieniać waluty eventowej, jak to zazwyczaj bywało w tego typu eventach, gdzie mieliśmy wybór albo skórka, albo inne nagrody. Tutaj po prostu musimy rozdawać cukierki. No i prędzej czy później ten Thoran powinien każdemu za darmo wpaść, że tak powiem. Jeżeli gracz nie rozda gościom cukierków, liczba rozdań cukierków będzie się kumulować. Gracze mogą wydać diamenty i użyć funkcji odświeżania, aby z powrotem wezwać gości po tym, jak już otrzymali cukierki. Koszt przywołania każdego gościa to pięćdziesiąt diamentów. Gracze mogą zdobyć cukierki ze skrzyni dziennych aktywności i biorąc udział w bitwach wydarzenia Noctis Animarum. Rodzaj otrzymanych cukierków zależy od frakcji bohaterów używanych w formacjach. I tutaj taka dosyć ciekawa niespodzianka, bo to jest chyba pierwszy event, gdzie nie można dokupić za pieniądze waluty eventowej, bo jej po prostu nie ma. Mamy tutaj cukierki, czyli jeżeli wejdziemy w sklep w okazję, to nie zobaczymy tam żadnej oferty związanej bezpośrednio z eventem, z cukierkami i tak dalej. To jest taka ciekawostka. No i podpunkt szósty, czyli ostatni. Cukierki zostaną automatycznie wymienione po zakończeniu wydarzenia, także nie na złoto, tylko prawdopodobnie na nagrody odpowiadające no po prostu danemu tutaj bohaterowi. Także przebrniemy przez te wszystkie zakładki mamy tablicę ogłoszeniową dla gości. To jest po prostu coś takiego, że jeżeli nie daliśmy jakiemuś tam Rowanowi cukierka prawdopodobnie danego dnia, poprzedniego dnia, to on nam tutaj będzie spamował hejtami na tablicy ogłoszeń. No i jak się okazuje, Flora to jest chyba mężczyzna, bo, że tak pozwolę sobie przeczytać, czy nie zapomniałeś o czymś? Nie mów, że wszystko, co wczoraj zrobiłem, poszło na marne. Także panie i panowie, Flora to jest mężczyzna. Tutaj wam, mam nadzieję, że rozjaśniłem sytuację. Także te postacie były wczoraj, nie dostały ode mnie cukierka, no i dlatego mi tutaj spamują. Cukierkowe pudełko, tutaj po prostu mamy taki, że tak powiem, regulamin, taki poradniczek bardziej, no, które postacie mm, preferują które cukierki. Mamy cukierki Noctis Animarum, cukierki w kształcie łapy, cukierek demonicznej ropuchy, cukierek w kształcie makabrycznego oka, cukierek błyszczący diament, no i zatrzymujący serce cukierek. Także przede wszystkim tutaj mamy jakieś opisy, ale tych opisów może nie będę czytał, bo to bez sensu, każdy będzie mógł zobaczyć sobie samemu. Także taki cukierek preferuje Tassi oraz Damon, taki Kas, Satrana oraz Rosaline, Nemora Flora preferują cukierek demonicznej ropuchy, Pippa oraz Raku w kształcie oka, cukierek błyszczący diament, Rowan, Teuin oraz Peggy. Tutaj zapomniałem na chwilę nazwy. I zatrzymujący serce cukierek to Izabela oraz yy, Mehira. Także możemy to odświeżać, ale ja jeszcze tego zrobić nie mogę. Mamy bitwę, ale o tym za chwilę. Tutaj mamy właśnie jak zdobyć cukierki, czyli bitwy Noctis Animarum i skrzynię dziennych misji. Także tutaj yy, odbieramy właśnie cukierki. Tutaj mamy pięć cukierków, na przykład Noctis Animarum. Tutaj mamy pięć cukierków w kształcie łapy. Później będą jeszcze cukierki inne, czyli demonicznej ropuchy na przykład, makabrycznego oka. I tutaj na końcu mamy dziesięć cukierków, pięć błyszczących diamentów i pięć cukierków zatrzymujących serce, czyli łącznie trzydzieści cukierków dziennie. Tutaj po pięć, czyli dwadzieścia i za sto punktów aktywności mamy dziesięć, czyli trzydzieści, czyli po prostu każdego cukierka dostajemy po pięć i tyle. Także wracamy do Noctis Animarum, mamy tutaj bitwę i z taką oto drużyną. Cukierkowy klucz, po prostu mamy tutaj rozpiskę, jakie cukierki odpowiadają jakim postaciom. Także ja tutaj po prostu zrobię, no byle jak, po prostu chcę pokazać, bo to jest serwer testowy, więc to nie ma znaczenia. Tutaj jakoś bardzo mi na tym nie zależy, prawda? Także damy sobie, nie wiem, coś takiego. I tutaj mamy w tej bitwie zdobyłeś i mamy rozpisane jakie cukierki, czyli po prostu to jest coś jak mm, sigile, tak? No i co? Zrobimy sobie walkę. Mam nadzieję, że w ogóle uda się ją zrobić. Trochę źle ustawiłem Feraela, ale miejmy nadzieję, że się uda.
No taka dosyć wyrównana walka. Ale ostatecznie chyba uda się to porobić, udało się. Także dostaniemy cukierki odpowiadające danej frakcji. No i chyba tyle, nie? Tylko jedną można zrobić, przynajmniej tak mi się wydaje. Mogę spróbować jeszcze raz, żeby nie było, może na czterokrotnej szybkości. Mam nadzieję, że rezultat będzie ten sam, żeby za bardzo nie przedłużać. Nawet lepszy rezultat jest niż poprzednio. Dostałem znowu cukierki, czyli można to robić więcej niż raz. Przynajmniej tak mi się wydaje. No zobaczymy, ile razy będę w stanie dostać te cukierki. To już jest bitwa numer trzy. No nie sądzę, żeby dało się to farmić w nieskończoność. Po prostu nie widzę nigdzie żadnej informacji. Aha, to po prostu mamy inne drużyny. Te drużyny się zmieniają. W ten sposób tutaj mamy Ainza. Także może po prostu coś tutaj pozmieniamy. Ta flora jest tutaj raczej słabo rozwinięta. Ma jedną gwiazdkę, ale nic tutaj nie było rozwijane, więc mam nadzieję w ogóle, że ten Ainz mi tutaj nie strzeli. Nie strzelił, także to jest bitwa numer trzy. Nadal dostajemy cukiereczki. Dobra, bitwa numer cztery. Stawiałbym, że tak do pięciu, sześciu razy. Także to jest numer cztery. To jest numer pięć. Chociaż w Sigile chyba dało się robić sześć razy dziennie. Więc może te sześć razy. Właśnie dziwne, że nie ma napisane nic w regulaminie. Ale zaraz sobie wszystko przetestujemy, chociaż taką drużyną ja tego nie zrobię. Przede wszystkim drużyny się resetują, z tego co widzę. To jest też akurat fajne. Jeżeli jakaś drużyna nam naprawdę już nie będzie podchodzić i nie będzie możliwości wygrania z daną drużyną na naszym koncie, no to można sobie zresetować drużynę i tyle. Także to jest numer pięć, nadal dostaję nagrody. No dobra, jeszcze numer sześć zróbmy. I zobaczymy, czy to będzie tak jak w Sigile, że sześć razy nagrody dziennie. W sumie to by było logiczne dosyć, nie? Skoro zaczerpnięta mechanika z Sigili. No zobaczymy.
To jest już walka numer siedem. I w sumie nadal dostaję nagrody, nie? Co jest trochę dziwne, no ale działa to tak jak działa, więc jeszcze się tutaj upewnimy. Może, że nadal dostaję te nagrody, a nie, że tylko tak, jakby, że tak powiem, to wyglądało, nie? dwa i siedem tam cukiereczków mamy. Także wolę to wszystko przetestować. Czyli mamy tutaj dwa zielone dostaniemy, a ja mam zielonych obecnie dwanaście. Także zobaczymy, czy faktycznie te nagrody wpadają, czy to jest tylko tak wizualnie, a tak naprawdę da się na przykład tylko raz odebrać. Także to jest już walka numer osiem. Trochę przedłużam teraz, ale testujemy. Chcemy to przetestować, prawda? Dobra. I zobaczymy, czy będzie czternaście faktycznie. Jest czternaście, czyli osiem walk i za osiem walk dostałem nagrody. Także nie będę już przedłużał, po prostu pobawimy się tymi cukierkami. Także klikniemy na taką Florę i muszę zobaczyć, jakie cukierki preferowała Flora. Flora lubiła zielone, więc damy jej zielone. Dobra, i dostaniemy zwoje, tak? Zobaczymy, dziesięć cukierków mogę jej dać. Także dajemy dziesięć cukierków i dostałem jednego zwoja. Tak, jednego. No dosyć przykra sprawa. Tutaj dostaniemy skrzynię z wyborem nagrody. I może też przetestujemy, czy te zwoje wpadły na przykład w ilości dziesięciu za każdego cukierka, czy nie ma tutaj żadnej skrzyni, nie? Dobra. I zobaczymy, czy wpadnie mi jedna skrzynia, czy więcej. Mehira. Mehira chyba lubiła cukierki te jakoś na końcu, nie? Czyli takie różowe, dobra. Będę miał dziesięć, nie mam żadnego. Co lubił Damon? Damon lubił te takie pomarańczowe, dobra. Mam dwadzieścia jeden. Także już ci tutaj Damon dajemy. Mogę dać więcej niż dziesięć, piętnaście mogę dać. Także dajemy Damonowi piętnaście. Aha. I dostaniemy skrzynię z wyborem nagrody. Ale ile takich skrzyń dostaliśmy? To jest pytanie. Dostaliśmy jedną taką skrzynię. No powiem, że te nagrody trochę szału nie robią, nie? Jeżeli to są dzienne nagrody, to trochę, szczerze mówiąc, się zawiodłem. To jeszcze jest to. Dobra. Także to by było na tyle, tak naprawdę. Hmm, odświeżanie nie mogę zrobić, bo nie mam cukierków dla Mehiry, także teoretycznie mógłbym iść sobie tutaj pofarmić, więc wygląda na to, że to farmienie tych cukierków, nie wiem czy jest nieskończone, ale można to robić naprawdę wielokrotnie. Wiem, że film trochę poprzedłużałem, ale chciałem to wszystko przetestować. I zdobyte cukierki z bitwy oraz zadań codziennych dajemy tutaj tym postaciom, żeby otrzymać nagrody. Jednak no, na razie nagrody nie są jakieś cudowne, zobaczymy, one się może skumulują. Tam było w podpunkcie, że jeżeli jakaś postać otrzyma wszystkie interesujące ją cukierki, no to coś tam na pocztę przyjdzie jeszcze, tak? Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na razie na poczcie nic nie mam. Ja wam w każdym razie dziękuję za obejrzenie tego filmu. Na pierwszy rzut oka event niestety szału nie robi, nie ma żadnego sklepu, nie ma jakichś cudownych nagród, więc mam nadzieję, że tutaj nie rozchodzi się tylko i wyłącznie o skórkę dla Thorana, no ale zobaczymy. Nie hejtuję, przetestujemy, zobaczymy na końcu, jak to wszystko się skumuluje, te nagrody. Życzę wam oczywiście miłego, przyjemnego dnia oraz Halloween, tak już na przyszłość. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.